Cześć kochani, dawno nie nagrywaliśmy żadnego vloga, dlatego zapraszamy Was na ten dzisiejszy, trochę wyjątkowy, bo z biegowej imprezy w Warszawie. Fab wziął udział w biegu Powstania Warszawskiego, to był bieg na 10 km. Ile minut biegłeś?
Ile minut? 50.
Niecałe 50 minut.
Minut.
I teraz pokażemy Wam, jak wygląda taka impreza z perspektywy kibica i z perspektywy osoby, która biega. To zapraszamy na film. Ile minut będziesz biegł?
50.
Ile kilometrów?
10.
A jaki to jest bieg?
Przepraszam.
Dlaczego dzisiaj biegasz?
Żeby pamiętać Powstanie Warszawskiego.
A czy ty wiesz, kiedy było Powstanie Warszawskie?
72 temu.
It's been 4 kilometers. Pace is okay. 7 kilometrów. Jestem dobrze. 9 kilometrów. Jeszcze jeden.
Przygotowania degradujące dla zdrowia. A taka dyszka, czy na początek piątka, to są wspaniałe dystanse do kształtowania. Wielkie oklaski! Ale szczęście teraz robi na mecie. Biegacze, przechodzimy dalej, przechodzimy dalej. Co najmniej kilka, a potem balany, że w odpowiedniej kolejności zostaniecie uhonorowani, napojeni.
I did it.
Wszyscy będziemy spały, a może szybciej.
Dziękuję.
Wielkie oklaski, panowie i panie. Mocno spoceni, zmęczeni, zdyszani, ale szczęśliwi.
I got it.
Kolejni jeszcze zrobić kilkanaście, kilkadziesiąt kroków do przodu.
Cześć. Bardzo dobre.
Zmęczony?
No, jestem dobrze. Było
Przechodzimy dalej, żeby umożliwić finisz kolejnym biegaczom walecznych dni w sercach.
50 minut.
I kolejna zawodniczka na napędzie.
Jak było? Dobrze?
I teraz najgłośniej, jak dacie radę, żeby ponieść ich do mety i upamiętnić tych, którzy teraz przelewali krew. Cześć i chwała!
Więc Fab skończył bieg w 49 minut i 56 sekund, co jest chyba jednym z jego lepszych czasów. No i generalnie mu się bardzo podobało. Jest tu cała masa much, więc będziemy kończyć. I już jesteśmy ponownie po biegu. Fab, pokaż medal.
Tutaj.
Jak było?
Było bardzo dobre. Nie jestem
Zmęczony?
bardzo zmęczony i było 50 minut. Bardzo lubię biegać wieczorem. Jest nie zimno, ale nie ciepło.
A było dużo ludzi?
Bardzo dużo ludzi.
A powiedz jeszcze, gdzie biegłeś?
Byłem w Stare Miasto, Bów, a potem Wyspa, Most Gdański i meta.
I meta. Czyli żegnamy się z Wami po tym biegu. Mam nadzieję, że Wam się podobało i widzimy się niebawem. Miejmy nadzieję. Trzymajcie kciuki. A jeśli Wam się podobało, to pamiętajcie, że możecie zasubskrybować kanał i zostawić nam lubisia. Do zobaczenia!
Do zobaczenia.